Ale jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym bardzo serdecznie podziękować osobom, które dały mi specjalne pozdrowienia przed, poza odcinkami oraz poza live'ami. A są to Pikalówka dwa jeden trzy cztery, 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 Pikalówka dwa jeden trzy cztery oraz Pikalówka dwa jeden trzy cztery. Jeszcze raz bardzo dziękuję. A teraz już tak oficjalnie, hejka, hejka, witam wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście z moviestarplanet. W tym odcinku ocenimy sobie oraz zobaczymy nowy motyw oraz zrobimy zadanka wielkanocne, które już się pojawiły, a raczej odblokowały na moviestarplanet. Tak więc zakręćmy, moi drodzy, kołami fortuny i zobaczymy, co tam wylosujemy dzisiaj. I czterdzieści starcoins i dwadzieścia pięć, czyli najniższe nagrody. Kolejny raz kręcimy czterdzieści starcoins i pięćdziesiąt. I kolejny raz, moi drodzy, kręcimy osiemdziesiąt starcoins i e, chyba sto. I ostatni raz, moi drodzy, kręcimy kółeczkami fortuny w kształcie jajek czterdzieści i pięćdziesiąt starcoinsów. Co mamy w aktywności? W aktywności, moi drodzy, mamy pewnie zaraz nam się oświetli nowy motyw. To jest gazetka, to jest jeszcze coś innego. Fairway Kingdom. Okej, zapowiada się niezbyt ciekawie, aczkolwiek zobaczymy. Zamykam w takim razie, moi drodzy, nowości. Odbieramy prezenciki, oczywiście w pakiecie również. I przechodzimy, moi drodzy, do nowego motywu. Ale jeszcze przed przejściem, moi drodzy, zobaczymy na zadanka. Wielkanocny odkrywca. Cóż za wielkanocny odkrywca. Znajdźmy resztę pisanek. Znajdź pięć pisanek, powiedz wszystkim za pomocą aktualizacji statusu, że niedługo znajdziesz wielkanocnego Buni. Okej, tak więc, moi drodzy, lecimy, szukamy pisanek. Może inaczej, może najpierw tutaj wejdę i albo jestem ślepy, albo ich nie widzę. Jeszcze raz wejdę. O tak, pojawiły się już teraz. Wszystkie zebrane, jedna i tutaj druga. I moi drodzy, aha, jeszcze nie odbieramy, bo jeszcze aktualizacja. Odbieramy. Mam jakiś problem dzisiaj z aktualizacją statusu, nie chce mi się zapisać, aczkolwiek mam nadzieję, że wszyscy ją widzą.
E, idealny wielkanocny look. Na każdą okazję można dobrać perfekcyjny look. Znajdźmy więc idealny look na Wielkanoc. Znajdź trzy looki odzwierciedlające magię świąt wielkanocnych i daj im love. Napisz wielkanocne życzenia w komentarzu do jednego z looków. Teraz stwórz look, który według Ciebie najlepiej pasuje do Wielkanocy. Zobaczmy, moi drodzy, od razu na, na inne zadanka, żeby były też od razu, może coś będzie ze sklepem i od razu przy okazji stworzymy look. Okej, moi drodzy, reszta zadań jest również bardzo długa, tak więc odbieramy, myślę, nagrodę, po prostu pomijając zadanka. I ostatni jeszcze przeczytam, a na koniec podzielmy się wielkanocną miłością. Przejdź do pokoju rozmów i zaproś do niego jakiegoś przyjaciela. To było akurat łatwe. Powiedz w pokoju rozmów to też, aczkolwiek osiem autografów, bym znowu musiał zmienić godzinę i byłoby to troszeczkę uciążliwe, szczerze mówiąc. Więc odbieramy i, moi drodzy, odbieramy nagrodę. Jest taka bluzeczka, szczerze mówiąc jest średnia, aczkolwiek okej. I moi drodzy, odbieramy wielkanocnego buni, czyli coś, na co tak długo czekaliśmy. Wow! Moi drodzy, szczerze mówiąc jest piękny. Królik jest piękny. Zaraz zobaczę, czy mogę go wykluć, czy mogę, czy mam go już tutaj, czy muszę, muszę go wykluć niestety, tak więc prze-, przejdę do pokoju i moi drodzy, zaraz go wyklujemy. Okej, tak więc moi drodzy, ja już zapisuję mój pokój i zaraz dowiemy się, jak tam nasz zwierzaczek. I już właśnie mogę go wykluć chyba, tak, klikam na niego i zaraz zobaczymy. Okej, no i moi drodzy, mamy pięknego naszego królisia. Ym, no, szczerze Wam przyznam, że naprawdę jest on piękny. Zaraz go jeszcze umyjemy. Przy okazji, jak jesteśmy chyba tak, to tutaj się robi. Szczerze mówiąc, dawno nie, nie tutaj nie czyściłem zwierzaczków. Tak, i dostaliśmy za to jeden starcoins, tak więc no, no cóż, ale chociaż zwierzaczek jest czysty i może pobawmy się z nim. Ojoj, jednak nie, nie, nie. Um, Okej. On będzie tak odbijać tę piłkę, dobra. Okej, piętnaście procent, dwadzieścia procent, troszeczkę nam to zajmie, szczerze mówiąc. Gratulacje, twój le-, twój zwierzak ma teraz level pierwszy, wow, szok, moi drodzy. Dobrze, tak więc wyjdźmy i zobaczmy, jak będzie wyglądać zwierzaczek po powiększeniu. Czy w ogóle, e, opłaca się go powiększyć, czy raczej zostawiamy go w tej normalnej formie. Wow, no jest naprawdę ładny po powiększeniu, aczkolwiek myślę, że, y, że zostawimy go na razie w tej, y, na razie zostawimy go jako maluszka. Okej, no i po długim wstępie przejdźmy, moi drodzy, teraz do sklepu i zobaczmy, co my tutaj mamy. E, szczerze powiem, że na pierwszy rzut oka nie podoba mi się nic. Mamy śmieszne uszy króliczka, tak więc możemy je kupić. Aczkolwiek na razie, no może ta kurtka, okej, w miarę jest. Jest w miarę fajna.
Może ją też kupimy. Fryzura, a bez tych uszu, no nie, fryzura jest za niska, jakby to powiedzieć. Um, tak więc może jeszcze coś tutaj innego znajdziemy. Buty za tysiąc starcoins, również raczej nie, absolutnie kolczyk nie, mi się to nie podoba. E, takie motylki, nie wiem jakby wyglądały, muszę niestety usunąć wszystko i zobaczyć, jakby one wyglądały tutaj. No średnio, raczej myślę, że zostaniemy tylko przy tej kurtce na ten moment i zobaczymy, czy to jest już koniec. Nie, mamy jeszcze piątą stronę, na której są powtórki. Przynajmniej ten zegarek jest na sto procent powtórką. I mamy również szóstą stronę. Um, I mamy takie motylki, ale szczerze Wam powiem, że również mi nie przypadły do gustu. Um, no i mamy właściwie sześć stron, z czego mi się podoba tylko ta jedna kurtka. Więc myślę, że tylko ją zakupimy. Tak więc już ją kupuję i przechodzimy do rzeczy. Okej, a w rzeczach, czyli moi drodzy, jedna z moich bardziej ulubionych części, ponieważ pojawiają się naprawdę ciekawe czasami tutaj właśnie akcesoria do pokoju. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Mamy taki pałac, podstawkę również wybiorę białą i moi drodzy, dodajemy do listy życzeń, ponieważ jest obłędny. I zaraz znajdziemy jeszcze coś, naklejka, bardzo również fajna, również ją myślę, że sobie dodam do listy życzeń. I co my tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze taką owieczkę, aczkolwiek nie chciałbym tej różowej powłoki, otoczki, przepraszam. A, to są kwiatki, rozumiem, rozumiem. To kwiatki mogą zostać różowe, aczkolwiek ta otoczka średnio jest to wszystko skomponowane, dlatego raczej nie będę kupować, ale na pewno naszego śmiesznego kurczaczka kupimy i zobaczymy, czy to jest tylko... Nie, mamy dwie strony aż rzeczy, tak więc moi drodzy, zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy ramkę, mamy taką szafkę, wydaje mi się, że jej nie było, a jest naprawdę piękna i od razu mam pomysł, z jakim fotelem mogłaby się komponować, bo był też taki. I również mamy piękne kwiatki, które również sobie dodam do listy życzeń, bo są naprawdę ładne. No i to tyle. Mamy dwie strony akcesoriów, tak więc przechodzimy, moi drodzy, teraz do animacji. Okej, no i moi drodzy, animacje mamy dosyć takie wróżkowe, w cudzysłowie magiczne. Mamy, wow, szczerze powiem, bardzo ładnie zrobiona animacja przez moderatorów. Jestem w małym, w niemałym szoku, naprawdę. No, za bardzo pomarańczowe, aczkolwiek mogę kupić.
Tutaj ta głowa tak jest wyolbrzymiona, więc raczej tej animacji nie będę kupować. I tutaj, aha, koronacja kurczaczka również ją możemy kupić i myślę, że użyję, moi drodzy, właśnie tej animacji. Nie wiem, moi drodzy, mam bardzo dziwny problem, nie mogę wejść w tła. Może to z racji, że mam przeciążenie na moviestarplanet jakieś lub coś innego, aczkolwiek jest to bardzo dziwne, zaraz do Was wracam. Okej, moi drodzy, po ponownym załadowaniu aplikacji udało mi się. No i tło oceniam ogólnie na takie, no powiedzmy cztery i pół na dziesięć, bo, nie, bo tło jest w miarę ładnie zrobione, ale nie są to moje po prostu klimaty. Jednakże, y, w, jednakże wydaje mi się, że y, no przynajmniej ja je kupię, o w ten sposób powiem. Okej, tak więc moi drodzy, tak prezentuje się finalna stylizacja z tego motywu i w ogóle animacja mi się nie zapisała i status również, co mnie bardzo denerwuje, więc ubieramy look, zmieniamy animację i zmieniamy status. Przy okazji, jak jesteśmy, Kacper dwa zero zero dwa dwa zero zero dwa, dziękuję za polubienie looka, bardzo mi miło. Szczerze Wam powiem, moi drodzy, że jak zaczynam nagrywanie programem, to automatycznie mi się to zapisuje, a tak to nie mogę tego zapisać statusu i szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy się finalnie zapisał. Tak więc, no cóż, M S P, jak to M S P, niestety wady swoje ma. A ja Wam, moi drodzy, chciałabym bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego filmu. Po prawej stronie macie inne moje filmy, po lewej stronie zachęcam do zasubskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów. No i co? Widzimy się na następnym filmie lub na live'ie. Do zobaczenia i cześć!